Kto nie chciałby mieć osoby, która cały czas pracuje, nie męczy się, odpowiada na pytania twoich klientów, cały czas jest w kontakcie, jak tylko chce ten klient skontaktować się, to on jest gotowy.
Ten użytkownik nie ma już motywacji do tego, żeby wchodzić na daną stronę, a co za tym idzie kontaktować się jeszcze głębiej z naszą firmą, a co za tym idzie mieć większe prawdopodobieństwo zapisania się na wizytę.
Social media muszą być jakąś częścią, uważam, nieważne jakie wybierzesz, to będzie TikTok, czy to będzie Instagram, Facebook, czy YouTube. Jest takie górne pozyskanie lejka, górne pozyskanie osób, które są zainteresowane fizjoterapią.
Ale w dłuższej perspektywie czasu ogromnym zagrożeniem jest poleganie tylko i wyłącznie na tym jednym kanale, na tym jednym źródle, na tym jednym strumieniu, powiedzmy, zaopatrzenia naszego grafiku.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zdrowego Biznesu. A dzisiaj o temacie pełnych grafików. No właśnie, co zrobić, żeby te grafiki były pełne? Co zrobić? Czy jedno źródło marketingowe, czy jedno źródło pozyskania Twoich nowych pacjentów jest wystarczające? Czy to wystarczy, żeby mieć pełny gabinet ludzi?
Czyli zaprosimy Was dzisiaj do takiej głębszej rozkminy na temat mechanizmów działania, które powinna mieć każda marka firmowa, każda marka osobista, żeby nie opierać się tak naprawdę o jeden filar, który ze względu na to, że jest jeden, bardzo często jest obarczony dużym ryzykiem. Co jeżeli to się wysypie? Więc już mówiąc tak bardziej po marketingowemu, porozmawiamy sobie dzisiaj o tych różnych strumieniach, o tych różnych kanałach naszego marketingu, które powinniśmy sukcesywnie sobie w naszej komunikacji, w naszych działaniach promocyjnych, marketingowych dokładać.
No właśnie, dokładać, bo to naturalne i tak idąc w ten odcinek już troszkę głębiej, to naturalne i tak będzie po prostu, że na początku będzie jedno źródło marketingowe i najczęściej e, tak trochę nie po naszemu, jakby jest, jest o tym odcinek, będzie to źródło e, poleceń i ono pozwoli oczywiście Wam jakoś się e, rozwijać. No niechcący, e, jakbyście nawet nic nie robili i nie kochali marketingu e, i nie słuchali tego podcastu, to ten rozwój e, troszeczkę przyjdzie sam z czasem.
No tak, no bo te polecenia wspomniane przez nas, o czym też bardzo często mówimy w trakcie tego podcastu, no to jest taka absolutna baza, praktycznie bezwysiłkowa, od której każdy z nas zaczyna. Jeżeli jesteś raczkującym specjalistą, dopiero zaczynasz otwierać swoją indywidualną praktykę, dopiero zaczynasz pracować z pacjentami, z klientami, no to chcąc, nie chcąc, gdzieś te polecenia się zadziewają. Ale w dłuższej perspektywie czasu, co właśnie Wam często tutaj wykładamy, ogromnym zagrożeniem jest poleganie tylko i wyłącznie na tym jednym kanale, na tym jednym źródle, na tym jednym strumieniu, powiedzmy, zaopatrzenia naszego grafiku.
No bo trochę jak stół, oczywiście są stoły, które stoją stabilnie na jednej nodze, mają taką wielką podstawę, jak nasz od podcastu, gdzie on tam stoi, zdrowego biznesu, to co szkolenie M M O robiliśmy, czyli medyczna marka osobista, to taki stół, jak ma wielką podstawę na dole, to on stoi, a jak ma jedną nogę, wielka.
No ale ona musi być wielka.
I fizyka mówi o tym, że to nie będzie stało, więc ta firma twoja też oparta na takim jednym źródle marketingu, na stole, który ma jedną nogę, no będzie się chybotać. I od wielu rzeczy to, czy ten marketing, nawet jeśli to nie będzie ten jakby mm, poleceniowy, tylko będzie ten lepszy, czyli rekomendacje, czyli zapisane polecenia na stronie, czy no właśnie na stronie, no bo potem nie mam gdzie ich pokazać w sumie tak naprawdę, czyli muszę mieć już drugi filar, e, dokładać drugą nogę, czy to będzie strona, czy to będzie e, Instagram, to będzie po prostu potrzebne, żeby móc się rozwijać.
No ja chcę tutaj powiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy. Rzecz numer jeden, żeby to wybrzmiało też na początku tego podcastu, to to, że broń Boże, nie zrozum nas źle pod tym względem, że my teraz ciebie tutaj zalejemy całym strumieniem informacji, że musisz robić to, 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 to i to i to. Tak jak powiedzieliśmy, naturalne jest to, że zaczynasz od poleceń, ale sukcesywnie, biorąc pod uwagę swoje możliwości, swoje zasoby czasowe, swoje zasoby finansowe, polecamy Ci dokładanie kolejnych z nich. No bo znowu, czym to może grozić? I tutaj myślę, świetnym przykładem jest to, co zadziało się w Stanach na początku tego roku, jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy po zmianie władzy w Białym Domu przyszło widmo i groźba tego, że być może w Stanach zostanie odcięty dostęp do TikToka. No i teraz, jeżeli myślimy sobie o tych wszystkich, powiedzmy, twórcach, markach osobistych, firmach, które w stu procentach polegają na swoim, powiedzmy, funkcjonowaniu na platformie TikTok, to w momencie, kiedy nagle z jakichś przyczyn niezależnych nagle okazuje się, że ciach, nie ma TikToka z dnia na dzień, no to jak one mają szansę funkcjonować? I właśnie w perspektywie tego, że to tak naprawdę nie dotyczy tylko platform społecznościowych będących własnością chińskiego rządu na przykład, ale tak naprawdę może się to wydarzyć w każdym, nawet najmniej oczekiwanym momencie, z każdym innym źródłem, powiedzmy, twojego pozyskania klienta, no to warto po prostu się zabezpieczać na wypadek tego, ok, co jeżeli to jedno źródło się zawęzi? Co jeżeli to jedno źródło na przykład będzie miało jakiś taki przytyk, korek, utnie się, coś tam powiedzmy zacznie szwankować. To żeby zachować płynność, zachować stabilność swoich przychodów, swoich finansów, fajnie, gdybyśmy mieli możliwość polegania również na tym innym źródle.
Czyli nie ma znaczenia, jakie to jedno źródło będzie. Czy to będzie Instagram, czy to będzie YouTube, czy to będzie Facebook, czy to są polecenia. To nigdy na poziomie jakby własnego biznesu i własnego bezpieczeństwa marketingowego nie chcę mieć jednego źródła, bo z nim coś się może wydarzyć. Już nie mówmy o takich drastycznych rzeczach jak w Stanach, czyli nagle ktoś obcina jakiś kompletnie e, jakby jako, jakie social media wycięte z danego, z danego terytorium, no to trochę nie tak, nie, nie aż tak strasznie musi być, ale po prostu może być jakiś algorytm, który nagle powie, że cię nie lubi. Może być jakaś sytuacja, że twoje zasięgi masakrycznie przez jakiś okres czasu po prostu spadną. Albo też na chwilę ty się wyłączysz, bo nie wiem, coś ważnego jest w, w twoim życiu teraz, albo jest coś ważniejszego po prostu. To też naturalne i normalne, że no nie zawsze będziecie mieć ochotę e, robienia stories czy robienia postów. No a jak nie robię na Instagramie czy na YouTubie mm, cały czas, no to ten algorytm powoduje to, że na YouTubie trochę mniej może, ale szczególnie na Instagramie, że coraz mniej mnie po prostu widać, więc to takie źródełko naturalne zaczyna wysychać. I to też będzie dużym takim kłopotem do tego, żeby e, robić ponowne, mm, ponowne źródło dla was jakby marketingowe, jedno, drugie, trzecie, no bo jakiś algorytm może was w tym miejscu po prostu nie polubić.
No i kolejnym świetnym przykładem, co na przykład zadziewa się aktualnie, jest szeroko pojęty rozwój sztucznej inteligencji, która na przykład wchodząc na platformę Google, w której wiem, że wiele firm, które posiadają swoją stronę internetową, głównie opierało się jakby w oparciu o to pozycjonowanie organiczne. I w momencie, kiedy wchodzi nam Gemini, czyli narzędzie sztucznej inteligencji właśnie dostarczane przez A I Overview, tak cudownie się to nazywa, e, które daje nam podgląd, szczytując te informacje na daną frazę, na dane zapytanie, powiedzmy wpisane w Google przez użytkownika, jako zbiór informacji, powiedzmy połączonych z różnych stron, to tak naprawdę ten użytkownik nie ma już motywacji do tego, żeby wchodzić na daną stronę, a co za tym idzie kontaktować się jeszcze głębiej z naszą firmą, a co za tym idzie mieć większe prawdopodobieństwo zapisania się na wizytę.
A I overview.
I jak to się prezentuje w statystykach, Michał?
No zobaczcie, że chodzi o to, że mamy takie frazy, zapytania informacyjne. Po prostu, co to jest kolano skoczka, co to jest dyskopatia i ja już nie muszę wchodzić na żadną stronę internetową, żeby o tym się dowiedzieć. Czyli informację pozyskuję z tego, co mi pokazuje Google jako odpowiedź. No i jeżeli moja strona internetowa mówiła o tym, okej, on bierze z tego źródło ode mnie, no ale ludzie już nie mają potrzeby wchodzić na stronę, czyli ruch na mojej stronie jest dużo, dużo mniejszy. Co za tym idzie, potem mi też ciężej, znaczy praktycznie nie ma możliwości robienia reklam, czyli remarketingu tych osób, które chcą o to zapytać. No bo jak pytałeś się o kolano skoczka, to ja sobie myślę tak jako taki marketingowiec, że no jednak masz to kolano skoczka, bo o nim wiesz, e, albo myślisz, że je masz, no to ja ci mogę dać jakieś reklamy, które są o kolanach skoczka, o bólach kolanach i sposobach leczenia, albo złych sposobach leczenia i dobrych sposobach leczenia kolana skoczka. No więc y, trudniej pozyskać klientów. Rzeczywiście jest, y, może być coraz więcej zapytań o coś, ale coraz mniej wejść na twoją stronę, co to jest właśnie tym algorytmem, który nie zabija tylko i wyłącznie, powiedzmy, e, dla was w cudzysłowie Instagrama czy YouTube'a, ale też po prostu w tym miejscu e, zabija trochę własną stronę W W W.
No i teraz jeżeli bazowałem tylko na tym W W W, dalej na jednej rzeczy e, i opiewałem swój e, tutaj jakby pozyskanie nowych klientów tylko i wyłącznie ze strony W W W, bo mam takiego super S E O, to nagle to też troszkę mogło się e, ukrócić, czyli zmniejszyć i mniej pacjentów mogę mieć, no bo mam dostęp do mniejszej bazy osób, które jest zainteresowane leczeniem kolana skoczka.
Jak to wygląda w Stanach, jeżeli chodzi o statystyki?
No i to ciężko wygląda rzeczywiście, bo ta branża medyczna, z tego co mówią statystyki, najbardziej dostała, czyli jakby echo tego eye overview jest dla naszych bran-, dla naszej branży, naszych stron W W W jest bardzo, bardzo duże i chyba ośmiokrotnie jakby spadły wejścia na stronę w Stanach Zjednoczonych. W Polsce te dane są jeszcze nie aż tak mocne, ponieważ nie wszystkim się nawet jeszcze to eye overview wyświetla jako, e, jak zawsze się wyświetla osób, osobom zalogowanym się wyświetla, niezalogowanym się nie wyświetla jeszcze, więc jeszcze przed nami takie, myślę, duże tąpnięcie.
Więc właśnie na potrzeby tych wszystkich zagrożeń, które przed nami czyhają, przygotowaliśmy właśnie ten odcinek i ja nie będę ukrywać, i ja to powtarzam wielokrotnie, że ze względu na ten rozwój narzędzi marketingowych, rozwój ogólnie sieci, rozwój możliwych kanałów, no brutalna prawda jest taka, że my jako właściciele, bądź jako powiedzmy osoby zarządzające, tworzące marki firmowe, tworzące marki osobiste, no czy tego chcemy, czy nie chcemy, mamy niestety coraz więcej do roboty i coraz więcej powiedzmy z tych kuwet, o które musimy dbać. I już przy, przywołując tutaj mój najbardziej słynny przykład, że kiedyś wystarczyło wrzucić zdjęcie na tym Instagramie z jakimś takim postem, co robiłeś powiedzmy z kawką albo z papieroskiem w ręku i szło to szybciutko, a dzisiaj niestety troszeczkę trzeba się narobić, żeby się zarobić. I faktycznie tych możliwości jest dużo, ale będziemy starali się Wam powiedzieć o tych trzech, które są absolutnie niezbędne i które właśnie w takiej opcji takiego sobie dziobania po troszeczku warto zaopiekować, żeby właśnie zdywersyfikować te nasze źródełka przychodu pacjentów.
Uuu, daleko dotarłeś, super. Dzięki Ci bardzo za to zaufanie i poświęcony czas. To znaczy, że te treści dla Ciebie są wartościowe. Naciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj nasz kanał i bądź gotowy na kolejne materiały z serii Zdrowego Biznesu. Jedziemy dalej. Niby najlepsze stoły mają trzy albo cztery nogi i w sumie w ten sam sposób możemy podejść do marketingu. Oczywiście social media muszą być jakąś częścią, uważam, nieważne jakie wybierzesz, to będzie TikTok, czy to będzie Instagram, Facebook, czy YouTube. Jest takie górne pozyskanie lejka, górne pozyskanie osób, które są za-, zainteresowane fizjoterapią. No i rzeczywiście e, dalej można by powiedzieć, że nawet jeżeli masz takie moce przerobowe, to oczywiście warto być na każdym z tych, tej platformy.
No i nie będziemy, nie będziemy tutaj dokładać też tego, słuchaj, jeżeli masz klientów takich, to bądź tutaj, jeżeli masz klientów takich, to bądź tutaj. Żeby też obniżyć tobie próg wejścia, zacznij po prostu od tej platformy, gdzie ty sam jako użytkownik funkcjonujesz najczęściej, bo jej specyfikę będziesz znać najlepiej, będziesz najlepiej zorientowany w tych wszystkich funkcjonalnościach, to dla ciebie też będzie jak najbardziej intuicyjne. Więc social media na dzień dzisiejszy, i to jest takie um, pytanie, które często dostajemy, hej Karolina, Michał, czy ja naprawdę muszę być na tych social mediach, bo ja się tym brzydzę i nie chcę tego robić. No bardzo mi przykro, ale jeżeli chcesz prowadzić swój biznes, niezależnie czy biznes marki osobistej, czy biznes firmowy, no to jest wręcz obowiązek i znak dzisiejszych czasów. Liczba użytkowników na poszczególnych platformach nie spada, a wręcz wzras-, wzrasta rok do roku. Więc jeżeli chcesz zaistnieć w świadomości, budować wizerunek, pokazywać się na zasadzie hej, ja tu jestem, robię takie, a nie inne rzeczy, no to jest to pewnego rodzaju obowiązek. No i co zrobić teraz, żeby się nie wypalać tymi social mediami zbyt szybko? No to już jest kwestia, uwaga, czas na reklamy, którą przygotowaliśmy jakby w medycznej marce osobistej, bo to jest kwestia o tym, jak zrobić, żeby się nie narobić i jak też czerpać z tego satysfakcję i jak to robić, żeby widzieć ewentualne efekty i rezultaty. Więc jeżeli zaczynasz tworzyć media społecznościowe tak po prostu, no to normalne jest to, że zaczniesz się gubić. Normalne jest to, że nie będziesz wiedzieć, nawet jeżeli znasz platformę, jak tam funkcjonować, co pisać, jaki jest cel tego pisania, a bez tego będzie ci po prostu trudno realizować ten marketing.
No i macie ten social media, macie tutaj markę osobistą. E, takim kolejnym krokiem, który powinien powstać, żeby ten stół, ten wasz marketing stał e, na porządnie, no to moim zdaniem e, jest to na W W W, taki dom, taka, taka swoja ostoja, gdzie nikt mi nie wchodzi, nikt nie rozprasza mojej uwagi, nikt się nie reklamuje, kogo ja nie lubię, nie chcę, albo po prostu no nie ma innych reklam, jest tylko reklama i opis moich działań i działania, które ja tam robię, są moimi działaniami. I no okej, mamy tam S E O, na które można powiedzieć, że jakieś algorytmy działają, ale tych algorytmów jest mało i to najważniejsze, rzeczy, które stworzysz dzisiaj, rzeczy, które napiszesz dzisiaj, rzeczy, które wyprodukujesz tam, e, dokładają się, dokładają, dokładają, dokładają. Ja to bardzo lubię porównywać do takiego handlowca dwa cztery na siedem. Kto nie chciałby mieć osoby, która cały czas pracuje, nie męczy się, e, odpowiada na pytania twoich klientów, cały czas jest w kontakcie, jak tylko on chce, ten klient, skontaktować się, to on jest gotowy i na wszystko odpowiada, na wszystkie pytania, jakie tylko e, klient zadaje. Tam właśnie powinny być odpowiedzi i to powinna być taka, e, takie miejsce zbierania wszystkich, wszystkich informacji o twoim biznesie, o twoich ludziach, o twoich sposobach, wszystko dookoła twojej firmy, co wiesz, powinno być na stronie internetowej.
Tak, i strona internetowa to już nie jest luksus, to jest obowiązek dzisiejszych czasów i znowu powtórzę to. Niezależnie czy prowadzisz swoją markę firmową, czy markę osobistą, warto tą stronę, nawet imienną, po prostu posiadać, bo Znowu idąc tak daleko w przyszłość, Instagram w każdym momencie może się skończyć, Facebook w każdym momencie może się skończyć, ktoś może zbanować na przykład platformę X, o czym też już słyszałam w ostatnim czasie, że są takie pomysły nawet na to względem zagrożenia, które mamy powiedzmy ze wschodu, żeby gdzieś powiedzmy ukrócić tą komunikację na Xie. Więc jeżeli mamy platformę, która jest we władaniu, we własności jakichś innych koncernów, powiedzmy takich um, telekomunikacyjnych, to się nazywa chyba high-tech, o ile się nie mylę, nieważne. W każdym bądź razie to nie jest twoja własność i wszystkie treści, które dostarczasz na social media, to nie jest twoja własność. A strona internetowa jest twoją własnością. Wiadomo, jest na jakimś serwerze, jest domena, którą opłacasz, no ale myślę, że jest najmniejsze prawdopodobieństwo, że ktoś tego Google'a po prostu zbanuje, więc wszystko to, co robisz na stronie internetowej, jest po prostu twoje i gromadzisz te informacje, te zasoby, tą edukację do każdego klienta, którego powiedzmy chcesz mieć w najbardziej możliwie bezpieczny, bym powiedziała, sposób i taki stabilny, a o tej stabilności też dzisiaj mówimy.
No i zobaczcie też, że na ten post, stories, film, coś jakby stworzyłeś i to ma jakąś żywotność, no i w sumie tracisz to, co napisałeś po kilku, kilkunastu dniach, a na stronie wisi, wisi, wisi i pracuje.
A na stronie to jak obligacje państwowe.
Tak jest, wisi, procentuje, e, coraz więcej osób może zobaczyć, coraz więcej internetu tam wchodzi, e, więc uważam, że to jest bardzo fajna rzecz, która pomoże wam jakby dokładać kolejną nogę do waszego marketingu i do rozwoju, który no, jakoś tam chcemy, żeby przyspieszał e, i działał coraz szybciej i coraz lepiej.
No i znowu, żeby tu nie robić wysokiego progu wejścia, naprawdę czasami taki one-pager z zakładką o mnie, czyli kim jesteś, komu pomagasz i w czym, z zakładką o twoich usługach, z zakładką z cennikiem i danymi kontaktowymi na sam początek jest absolutnie wystarczającą rzeczą. Nie musisz tworzyć stron, które są super wyczesane, które mają mnóstwo animacji, które mają mnóstwo trudnych podstron. Na początek zacznij od tego i potem znowu sukcesywnie sobie te kafelki dokładaj i tą stronę rozbudowywuj.
Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes! Yes! I tu macie przykład Physio for Life. Z tą stroną można zobaczyć, jak kiedyś Physio for Life ona wyglądała, jak wygląda dzisiaj. Ona jakby cały czas pracuje, cały czas się zmienia i trochę chyba jak z budową mięśni i tej sprawności, którą chcecie budować u ludzi, to jej się nie da zbudować. Czyli też pamiętajcie o tym, że strona W W W po prostu buduje się cały czas, cały czas wchodzą nowe rzeczy, nowe żywotności, nowe programy, nowe przyzwyczajenia użytkownika, które będą powodowały to, że musisz tą stronę edytować i nad nią pracować, powiedzmy, no cały czas, kiedy prowadzisz swoją firmę, żeby ona była też jak najbardziej dostosowana do tych użytkowników, którzy na nie wchodzą.
Tak, i żeby jak najbardziej ułatwić Wam też jakby dokładanie tych kolejnych strumieni komunikacji, strumieni pozyskania pacjenta, czyli tych źródeł marketingowych, no to taką trzecią nogą, gdzie uznaliśmy, że jest ona absolutnie niezbędna, a przynajmniej warto ją mieć jako, jako kolejną w kolejności, to jest newsletter, bo znowu newsletter to jest Twoja baza kontaktów, poprzez który, poprzez którą możesz komunikować się ze swoimi klientami, ze swoimi pacjentami, oczywiście posiadając odpowiednie tutaj zgody na tą komunikację marketingową. E, powiedzmy, że poprzez social media nie potrzebujesz tego mieć, ale w momencie, kiedy mamy ten newsletter, no to tak jak sami wiecie, jak jesteście powiedzmy członkami, odbiorcami jakichś newsletterów, no to tutaj powiedzmy możemy pacjenta zachęcić do tego, żeby on był na tym naszym newsletterze, na przykład posiadając jakiś tak zwany lead magnet, czyli jakąś taką broszurę, jakąś kwestię informacyjną, dla której sobie ten pacjent pomyśli, a podam ten mój e-mail, bo to będzie fajne. No i co? I znowu wtedy macie swoją bazę, która oczywiście na początku będzie mniejsza, ale prawdopodobieństwo tego, że ktoś do niej zajrzy, jest na ten moment najwyższe.
Tak jest, najwyższe, no bo e, otwieralność newslettera to jest jakieś trzydzieści do czterdziestu procent, to już jest dobrze e, przeczytania tego, tych treści. To wasz...
Przepraszam, gdzie na social mediach się mówi, że jak docierasz do dziesięciu procent bazy swoich obserwatorów, to jest sukces.
No, no właśnie.
Do dziesięciu procent, a tu mamy czterdzieści procent.
Maksymalnie. trzydzieści trzy jest ok, czterdzieści jest maksimum, które zrobicie przy małych bazach. Powinniście być bliżej czterdziestu, przy większych bazach bliżej trzydziestu. E, taki benchmark, który mniej więcej się e, mówi o tym, że tak powinno być. Teraz zobaczcie, macie klienta, który was kocha, macie klienta, który jest na social mediach i on was nie widzi, a na newsletter, na stronie W W W wejdzie albo nie wejdzie. A newsletter zawsze sobie przypomni, odczyta, dacie mu jakąś wartość, którą po prostu e, zrobi. Więc e, te trzy filary, ten newsletter, strona W W W, social media, będą też się wzajemnie napędzać, bo wy możecie, załóżmy, powiedzieć na social mediach, idźcie na newsletter, zapiszcie się. Newsletterze, ej, zobaczcie mój najnowszy post. Na, potem na W W W ten newsletter się jakby tam najbardziej napędza względem zostawienia maila, więc potem można, ej, na mojej stronie jest taki artykuł o tym i o tym, czy to cię interesuje, czy tamto i tak by znowu te trzy rzeczy wokół siebie, plus te rekomendacje, plus te polecenia, ta czwarta taka noga, jak to mówimy, automatyczna na tym naszym stole marketingowym, każda, każdą nogę jakby wspiera i pomaga i powoduje to, przelewa, może też tak, powoduje to, żeby ta noga się jakoś bardzo nie zmęczyła, żeby nikt jej nie podciął, żeby wszystko działało i wtedy ten stół będzie stabilnie stał i nawet jeżeli, nie wiem, jednego razu mailing nie dotrze do wszystkich, bo jakiś tam feed antyspamowy go wytnie i gdzieś tam przejdzie do jakichś niesamowitych czeluści internetu i nie wejdzie tam, gdzie powinien wejść, no to nic się nie wydarzy, bo masz stronę W W W, bo masz Instagram, masz YouTube, bo masz polecenia i wszystko pięknie będzie się napędzało i będzie takim szło Nie jakimiś takimi małymi ścieżkami, wiecie, takimi tam polnymi w lesie, tylko no piękna autostrada marketingowa.
To się tak przelewa. Tak, i do posiadania takich autostrad marketingowych jak najbardziej Was zachęcamy. Znowu powtórzę to, co powiedziałam wcześniej. To nie chodzi o to, że nagle dzisiaj rzucamy wszystko, e, robimy marketing i zaczynamy intensyfikować działania na social mediach i na stronie W W W i na newsletterze, no i jeszcze gdzieś tutaj opiekować się tymi poleceniami.
Od wszystkiego naraz.
Zacznijcie od tego, gdzie jest Wam najprościej i sukcesywnie sobie dokładajcie. Ja mam właśnie taką fantazję, że najprościej jest dokładnie tak, jak to przedstawiliśmy. Czyli na początek social media, bo ta platforma, powiedzmy, jest dla Was bezpłatna, jest najłatwy właśnie próg wejścia do niej. Oczywiście, żeby móc postować, musimy gdzieś być, powiedzmy, bardziej tutaj, jak to się mówi, otwarci na udostępnianie swojego wizerunku, bo social media kochają twarze. Później powolutku dokładamy sobie stronę internetową, no gdzie warta...
Która najczęściej będzie też trochę, znaczy próg wejścia na Instagram, na YouTube jest zero, czyli jakby platformy są bezpłatne, no bo dużo czasu poświęcacie.
Tak. I powszechnie znane.
I po przyznaniu W W W no już wymaga od was troszkę wiedzy marketingowej, żeby to stworzyć, więc trochę się nauczycie, co ludzie kochają, czego nie.
Do stworzenia sesji zdjęciowej, bo oczywiście do strony internetowej warto jest mieć, a nawet trzeba mieć tą warstwę wizualną, która tworzy tą pierwszą zawartość, potem ten content pisany, czyli opisy o mnie, opisy właśnie usług, opisy cennika, to wszystko należy mieć i powiedzmy gdzieś tą zakładkę też o opiniach, która być może będzie właśnie tym zebraniem tych twoich poleceń. To też jest praca dla ciebie, żeby powiedzmy tutaj zachęcać swoich pacjentów, jeżeli o tobie dobrze mówią i mówią, tak, ja polecam, ja polecam, polecam temu, temu, okej, super, a czy możemy to zapisać? No i tutaj znowu, jeżeli mamy stronę, też moglibyśmy pójść w stronę wizytówki Google, która też byłaby niezbędna. No i to wszystko gdzieś się napędza później w ten e, newsletter, który powiedzmy jest taką ostatnią nogą, która jest do dołożenia w tych powiedzmy pierwszych czterech podstawowych, a co dalej? No to nie koniec, ale też nie chodzi o to, żebyśmy was tutaj dzisiaj zalali tą, e, tym strumieniem informacji.
No i teraz jak to już wszystko masz, jak już masz te rzeczy, to też zobaczysz, że nawet te same treści w newsletterze, te same treści na YouTubie, Instagramie, na TikToku e, i te same treści na W W W będzie miało szansę po pierwsze zobaczyć więcej ludzi, to jest po pierwsze, po drugie inni ludzie, no bo jedni szukają tak, e, drudzy szukają tak, trzeci tak, ale przy naszych małych biznesach też nie myślcie, że kogoś na jakiejś platformie nie ma. Wszyscy są wszędzie, ale wy macie też swoje jakby przyzwyczajenia szukania czegoś, nie? I ci ludzie te na zewnątrz też mają jakieś swoje przyzwyczajenia, więc im więcej źródłach będziesz, im więcej możliwości zobaczenia ciebie będzie możliwe, tym więcej różnych pacjentów z tą samą dolegliwością jest szansa, że będzie po prostu u ciebie albo cię pozna.
i ciebie spotka i zaufa tobie i przyjdzie na wizytę.
Czyli zasada jest taka, że jeżeli na przykład twoją grupą docelową niech będą powiedzmy pacjenci bólowi, ból kolana, tak? No to oczywiście oni gdzieś mogą korzystać z różnych platform, ale po pierwsze część z nich, mimo że jest w tej samej grupie docelowej, będzie miała inne przyzwyczajenia. Czyli ktoś może chętniej korzystać z jednej platformy, ktoś chętniej z drugiej platformy. Ale nawet jeżeli korzystają ze wszystkich i ty im się wyświetlisz na wszystkich tych platformach, to też jest większa szansa na to, że on w kontakt z tobą, z twoją marką wejdzie zdecydowanie częściej, dzięki czemu ty zwiększasz swoje prawdopodobieństwo na to, że on podejmie tak zwaną decyzję zakupową. No bo utopijne będzie to, o czym też mówimy chociażby na kursie medycznej marki osobistej, że jeżeli raz ktoś zobaczy ciebie, to tak naprawdę jemu to przeleci jak samochód na autostradzie. Jakby okej, ale nie utrwali się i zdecydowanie więcej jest potrzebnych tych kontaktów z marką, aby podjąć z nią jakąś interakcję. Więc też nie bój się tego, że ktoś cię zobaczy tu, tu i tu, albo tą samą treść tu, tu, tu i tu. Wręcz to jest pozytywne.
No jak zobaczy tą samą treść, to najwyżej nie przeczyta i nie wejdzie.
Mhm.
No już widziałem, okej, rozumiem, pamiętam, wiem, nie robimy tego. Ale jeżeli to będzie dla niego nowa treść, albo wydaje nam się, że tamtej nie zauważył, to ma szansę zauważyć tą. Czyli okej, super, znowu kolejna szansa, tak naprawdę, tak? Też pamiętajmy o tym, że mamy mieć dwadzieścia sześć kontaktów z marką, tak? Aż jej zaufamy, aż ją zobaczymy, aż ją zapamiętamy w naszej głowie. To dość dużo, naprawdę dość dużo sytuacji, w których musicie być, więc im więcej nawet tej samej treści, bo to, to chodzi najważniejsze, żebyście nie myśleli, że macie teraz tworzyć różne treści na różne platformy. Na początku jest to kompletnie niepotrzebne. Można jakby tworzyć podobne treści i wrzucać i to dużo mniej czasu wam zajmie niż jednego dnia osiem różnych treści na osiem różnych platform. Nie no, tak nie polecamy.
No, no to też są inne sposoby, o których być może będzie przestrzeń, żeby jeszcze powiedzieć w tym podcaście. Tymczasem dobijając ten odcinek, jak to się mówi, dobijając do brzegu tego odcinka, zastanów się ty z taką swoją własną refleksją, jak tam się ma twój stół, na ilu nogach on stoi i co możesz zrobić, jakie działania po kolei wdrożyć, żeby ten twój stół pozyskania klienta był bardziej stabilny. Oczywiście, jeżeli działasz sam, no to jest to najbardziej komfortowa sytuacja, bo też powiedzmy to źródełko, ta wanna, którą musisz wypełnić, jest relatywnie najmniejsza. Jeżeli posiadasz zespół specjalistów, którym musisz ten grafik zaopiekować, musisz ten grafik wypełnić, no to tutaj realnie te nogi każdego z tego, ta każda noga z tych nóg w naszym stole powinna być możliwie jak najszersza. Więc przyjrzyj się temu i zobacz, co po kolei możesz dołączać właśnie, żeby tą stabilność zachować bądź stworzyć sobie dla swojego komfortu.
Czyli stabilność, bezpieczeństwo w marketingu też są ważne. No i widzimy się w kolejnym odcinku z serii Zdrowego Biznesu.
Pa!